Bęben, witam, witam, widzowie fani. Chciałem tu podziękować, że zaraz będzie 800 lajków. Zbliżamy się ku końca, czyli w tym sensie do 1000 lajków, widzowie fani. Bardzo się z tego cieszę, że to idzie migiem. Ja wiem, dlaczego migiem idzie wam, bo chcecie za fanów i dlatego tak migiem idzie. Tego typu. A ja właśnie jadę do marketu. Tak mówiłem, widzowie fani, że dzisiaj jestem cały dzień zalatanem, mimo to, że wrzucałem na kanał filmy. Teraz jadę do marketu, zrobić małe zakupki jeszcze. Bo wiadomo, jutro idę do roboty na noc. Dzisiaj mam wolne, a jutro do roboty, widzowie fani. Dlatego tak się dzieje. Dzisiaj chcę to wszystko ogarnąć, żebym miał spokój, odpoczynek, widzowie fani. Bardzo się cieszę, że coraz więcej lajków. Dobijamy do 1000 lajków. Pięknie idzie, widzowie fani. Mam nadzieję, że będzie ponad 1000 lajków. To wszystko od was zależności, widzowie fani. Pamiętajcie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Od tego zacząć, widzowie fani. W kwaterze jest cieplutko, widzowie fani. No dobra, kończę, widzowie fani. Jak coś, to śmiało wolcie na mój fanpage. Zapraszam do lajkowania i trzeba iść do przodu. Tego typu bęben.